Dzień dobry.
Cześć, z tej strony CryMore Shrimps.
I żona CryMore Shrimpsa.
E, tak. Dzisiaj jesteśmy razem e, specjalnie dla Was. Będziemy zalewać osiem szkieł e, w moim nowym pokoju krewetkowym. Mamy już praktycznie wszystko, brakuje tylko oświetlenia. Natomiast na oświetlenie będzie osobny film. Ok, e, na pierwszy rzut idą e, trzy mm, zbiorniki. Natomiast troszeczkę powiem, e, jak te zbiorniki będą odpalone, jak będą funkcjonować. Wszystkie zbiorniki, jakie będziemy dzisiaj odpalać, są to zbiorniki, które będą odpalone na podwójnej filtracji. Na filtracji podżwirowej
Momencik.
mamy tutaj kratkę, e, sercem tej filtracji będzie filtr Ista podżwirowy. Udało mi się zdobyć e, filtry. Na razie na, w ogóle nie miałem nic, a okazało się, że mam i to nawet pięćdziesiąt. Więc gdyby ktoś potrzebował, to, to, to te filtry pewnie mi zostaną, bo będę chciał jeszcze zostawić sobie na kolejne dwa regały. Natomiast ten filtr, który moja żona właśnie pokazuje, przyszedł z zagranicy. Wiecie, jak to jest z zagranicy, nie chcę tego komentować. Fortuna. Dlatego będziemy odpalać na filtrach używanych, które udało mi się zdobyć. Z tej, z tego miejsca bardzo dziękuję Danielowi Ciemniakowi za pomoc. Mega Daniel, szacun w swoim kierunku i w kierunku Adriana. No i dobra, opowiemy sobie o tych pierwszych trzech zbiornikach. Pierwsze trzy zbiorniki będą wystartowane na y, ceramice od Isty.
Która to?
To jest ta ceramika, którą masz przed sobą.
Okej, ona się jakoś nazywa?
I to tak, to jest BioPower Ceramic i to jest wersja normal. Czyli możesz sobie tak oczywiście, ona trochę brudzi ręce, natomiast jest przepłukana.
Mogę sobie, tak?
Z czasem ona się, ona się e, i tak zachowuje się neutralnie dla, e, dla wody, bo było to samo.
Okej, i tutaj już masz taką pierwszą warstwę.
Tak, i tutaj mamy pierwszy, pierwszy zbiornik, który jest ułożony. Ja jestem pedantem, więc pierwsze dwa rzędy układam na tej ceramice normal, tak?
Dobrze, zaj... <laughs>
Bo ja na to będę patrzył, no pięć minut mnie nie zbawi. Natomiast pokaż tutaj tą mniejszą ceramikę.
Tą?
Tak. To jest ceramika, ten sam rodzaj ceramiki, to jest ceramika e, BioPower Ceramic e, Mini.
Dla porównania.
I mini wypełniam za tymi dwoma warstwami e, tej ceramiki normal, wypełniam tył ceramiki. Około powiedzmy litra, półtora idzie, idzie e, na ten, na, na, na jeden zbiornik. Więc, e, a i tutaj jeszcze może widzom rzuciło się w oczy e, jakaś resztka Matrixa.
Mhm.
To też będzie zużyte, natomiast powiem Wam tak. Kupiłem litr Matrixa na próbę i nie wiem, co zrobiłem nie tak, natomiast jestem mega niezadowolony. Musiałem to przebrać ziarenko po ziarenku, ponieważ było bardzo dużo takich kawałków, które się rozpuszczały, kruszyły w rękach i jak płukałem tą ceramikę, to... Nie, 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 to jest inna ceramika.
Mhm.
Jak płukałem Matrixa, to no ta przywodność cały czas rosła. Więc przebrałem to ziarenko po ziarenku.
Taki, taki bałagan.
Nie jestem zadowolony.
Taki trochę bałagan.
Przy następnych zbiornikach omówimy sobie ceramikę, która według mnie no, jest jedna z lep-, je, jest jedna z lepszych na rynku, natomiast teraz nie spoilerujmy, skupmy się na tych trzech.
Czyli tutaj te, te większe pudełeczka. Dobra, wracamy tutaj.
Więc układamy ceramikę, robimy y, dziurkę na komin w gąbce, y, gąbka już jest docięta i na tych, w tych zbiornikach wysypiemy podłoże Ada Amazonia.
Mhm.
Natomiast ja bym chciał wszystkie zalać na, e, jednocześnie, więc na razie nie będziemy wys-, e, w-, e, wysypywać podłoża, tylko widzimy się przy kolejnych trzech zbiornikach e, i przy innej ceramice.
Dobra.
Sobie gąbkę, szukamy komina e, na czuja. Ok, mamy komin i wbijamy nożyczki. One przechodzą przez komin. Wyjmujemy gąbkę i delikatnie rozszerzamy te nożyczki, tak. Wyjmujemy je delikatnie, tak żeby w tej dziur-, w tej dziurce zrobić, o, zrobić takie cięcie do środka.
Mhm.
Nie za długie,
No tak, żeby nie było za dużo przestrzeni luźnej.
takie, tak, takie dwa cięcia. To też jak robiliśmy warsztaty w Galactic Shrimps, to chłopakom bardzo to pomagało.
Aha.
I mamy gotowy otwór.
I co, palcami teraz rozciągasz to?
Eee, nie, i po prostu wkładamy na komin,
Mhm.
żebyśmy całej konstrukcji też super ekstra nie. Pyk!
Pyk.
I układamy sobie ładnie gąbeczkę, tak żeby była w miarę równo, żeby też tą ceramikę tam na dole docisnęła.
Mhm.
Wiecie, warto przyciąć gąbkę troszeczkę więcej niż macie tutaj przestrzeń, bo e, ta gąbka ma za zadanie chronić naszą ceramikę przed podłożem.
Mhm.
Nie chcemy, żeby e, tą ceramikę zbyt dużo tego pyłu z podłoża zapchało i e, po to jest ta gąbka, więc e, w tym kierunku idziemy. E, mamy, mamy ładnie naszykowane wszystko.
No dobra, to robisz trzecie, tak? Ja za trzecie.
Bierzemy się za trzeci zbiornik, dokładnie. Ok, e, zbiorniki e, wcześniej zrobione są na regale. E, teraz e, kolejna półka.
No dobra, to teraz inne media, tak?
Inne media, natomiast y, powiemy troszeczkę y, dalej o zbiornikach. Filtracja jest ta sama, natomiast y, te trzy zbiorniki będą zalane na mediach Squaldropu, na mediach Hyperpore, Hyperpore y, i Primepore.
Mhm. Mhm.
I w tych y, słoiczkach, którymi się przed chwilą bawiłaś, y, po, <laughs> no, po, y, po ceramice jest podłoże Master Soil.
<laughs> No coś myślałam. Aha.
E, te podłoże będzie oczywiście zasypane w tych trzech zbiornikach. Te trzy zbiorniki startują na podłożu Master Soil.
Ono tu gdzieś jest? Mogę je pokazać?
E, gdzieś jest tam e, w niebieskim worku.
No to zapolujmy na Master Soila.
Tak, i to, to jest stary worek.
O, takie.
Ja może pokażę jeszcze. E, ono jest teraz w ładniejszej szacie graficznej, w, ta, w takim woreczku.
Czekaj, czekaj, ja sobie odsunę. Aha, mamy to.
E, mamy w ładniejszym worku. No i co ważne w tym podłożu, e, na tych trzech zbiornikach. E, wersja, która została już poporcjowana, to jest wersja normal i ona pójdzie na spód, e, na samą gąbkę. Następnie pójdzie na to warstwa podłoża Master Soil Powder <clears throat> i na koniec Super Powder. Więc będzie użyta e, w tych trzech zbiornikach e, trzy różne granulacje podłoża Master Soil. I okej, i jako ceramiki użyjemy tylko tych dwóch mediów, natomiast one sobie się świetnie uzupełniają. Ja mam już w domu dwa zbiorniki na tych mediach, na podłożu Ista e, Shrimp Soil i powiem Wam, że woda jest kryształ. Mm.
A to są po nich pudełeczka, tak? One, one wyglądają w ten sposób, jakby chcecie kupić.
Tak, to są po nich. No tak, tak, jakby chcecie kupić, one są w różnych e, słoikach, bodajże litr, pół litra i dwieście pięćdziesiąt. E, dwieście pięćdziesiąt Hyperpore nie ma, bo Hyperpore jest po prostu, byłoby go tam niedużo, bo to jest dość duża ceramika. Więc Hyperpore występuje w, tak, ten, e, tak, występuje w opakowaniach pięćset i tysiąc.
Zróbmy to tak dla porównania. Te są takie.
Natomiast no, e, ceramika z topowej półki i e, można ją kupić bezpośrednio w Qualdropie, można ją kupić na krewetki, można ją kupić w innych sklepach typu Trzmiel, e, czy e, na Caridinie u Konrada, e, więc ona jest ogólnie bardzo e, dobrze dostępna.
A gdzie ją kupić, jakby ktoś chciał kupić? Aha. Okej.
E, ja jestem z niej mega zadowolony, więc padło na trzy, trzy zbiorniki mm, na tą ceramikę. I okej, okay, obróciłem zbiornik troszeczkę bokiem, ponieważ no, jest mi wygodniej. I oczywiście pierwsza, pierwsza rzecz to e, będę zmuszony ułożyć ceramikę. E, pierwsza warstwa pójdzie e, ceramiki Hyperpore, na to przysypiemy Primepora, więc widzimy się, jak ułożę tej ceramiki już troszkę więcej, ok?
No ja chcę jeszcze chwilę popatrzeć.
Ok, mamy y, ułożoną pierwszą warstwę. Y, poszła ceramika Hyperpore i jedziemy z uzupełnieniem tych przestrzeni ceramiką CryMore. Tak, żeby nie było luzu. E, no i tak jak mówiłem wcześniej, e, kiedyś gdzieś tam, e, no, warto rozmawiać z ludźmi e, i, i warto słuchać, tak? Dlaczego e, odpalamy te filtry, e, tą filtrację w zbiornikach na filtracji pożwirowej? Ponieważ no, na małej powierzchni, e, na małej powierzchni e, akwarium musi się znaleźć jak najwięcej powierzchni do osiedlania się bakterii. I ta ceramika, ta warstwa podłoża w podżwirówce, ta gąbka, symuluje jeszcze większe dno. Jeżeli byśmy tylko wyłożyli półcentymetrową warstwą podłoża, no to tego, tej powierzchni jest relatywnie mniej. Ceramika Hyperpore ma dwa tysiące dwieście metrów kwadratowych powierzchni filtracyjnej, a CryMore, z tego co ja dobrze pamiętam, między pięćset a siedemset, więc no, zwiększamy maksymalnie powierzchnię do życia naszych pożytecznych bakterii nitryfikacyjnych.
A czy ta ceramika jakoś zmienia parametry wody?
Nie, nie zmienia parametrów wody, ona, yy, ja ją testowałem, ona leżała sobie w wodzie R O i yy, nic się tak naprawdę nie działo, więc yy,
Czyli ty zanim ją tutaj wsypałeś, to ją
to każdą ceramikę zawsze trzeba przepłukać, to musicie o tym pamiętać, że, przepraszam, yy, że yy, no, każdą ceramikę należy przepłukać, żeby pozbyć się tego pyłu, żeby to później w zbiorniku nie, nie latało. Mm. Ok, mamy zasypane e, pierwszy zbiornik, mniej więcej tak, no, e,
pokazać z boku, jaka to jest wysokość.
to jest około litr, półtora litra podłoża.
Czyli myślisz, że takie pudełeczko jedno starczyłoby na wypełnienie tego, czy to jest trochę więcej?
Jeżeli ja bym miał, jeżeli miałbym kupować ceramikę na jeden zbiornik tylko, to wziąłbym e, takie opakowanie litrowe Hyperpore i do tego pięćset mililitrów e, Primepora. Ja myślę, żeby spokojnie starczyło.
Jest tysiąc, tak?
No trzeba liczyć półtora litra ceramiki e, na taki zbiornik. E, tutaj wysokość szybki też jest dwanaście centymetrów, e, więc to jest ważne.
No właśnie.
Pytacie mnie bardzo często, e, jaka jest wysokość podżwirówki. To jest dwanaście centymetrów podżwirówki. Mamy półtora centymetra mm, około y, wysokość rusztu isty, potem około dwa do trzech centymetrów ceramiki, do tego trzy centymetry gąbki, no to już mamy, to już mamy siedem i pół centymetra na dwanaście i cztery i pół centymetra to jest około, około grubość podłoża w tej, w tym systemie filtracji. Przed ceramiką, przed filtracją podżwirową będzie około pół centymetra takiej cieniutkiej warstwy tylko żywy.
A powiedz mi jeszcze o tej gąbce, bo...
Ok, gąbka, gąbka, ja już mówiłem na poprzednich filmach, możecie ją kupić w płatach pięćdziesiąt centymetrów na pięćdziesiąt centymetrów u Piotrka we krewetki i ona ma grubość trzy centymetrów i ziarnistość czterdzieści pięć P P I. Myślę, że trzydzieści P P I też by dała radę, natomiast czterdzieści pięć P P I ma to do siebie, że tutaj się no już nie, prze, nie przeciśnie ża- żadne podłoże poza, poza pyłem czy, czy jakimś brudem. No więc tak, no też taka gęstsza gąbka jest de facto lepsza dla bakterii, e, które się tam na pewno osiedlą. Więc mamy pierwszy zbiornik. E, ja docinam gąbkę i jadę z następnymi i widzimy się w międzyczasie.
Dobra. Jak wiewiórka upychasz. Pyk. Pyk.
Dobra,
Mamy? Dobra.
Okej. E, mamy pierwsze sześć zbiorników przygotowane. Widać ustawione na regale, jeszcze tam pewnie trzeba ciutkę wyrównać. No i mamy dwa zbiorniki na górze, które e, będą obdarzone ceramiką mieszaną, bo trochę zostało Primepora, Hyperpora, ale i e, trochę isty. Więc będziemy, będziemy te zbiorniki e, zaraz, zaraz układać ceramikę.
Siup.
Może chwilkę przerwy na fajeczka i pomyślę, jak to, jak to e, ułożyć, jak to podzielić. Widać, tej ceramiki nie zostało dużo, natomiast trochę jest. Ok, zostały nam ostatnie dwa zbiorniki, kratki docięte, Sprawdziłem sobie ceramikę i teraz tak. Na front w tych zbiornikach pójdzie ceramika Hyperpore i z tyłu no, wypełnię resztką ceramiki oczywiście Primepore. To niedużo tego zostało, no ale coś tam jest. I resztę uzupełnię ceramiką Ista BioPower Ceramic Mini. Więc zabieram się za układanie. Akurat tej ceramiki Hyperpore zostało tyle, żeby ułożyć ładny froncik.
Czyli ile? dziesięć wchodzi z przodu?
dziesięć z przodu i tutaj dołożymy sobie e, takie dwie kostki, bo zostało tego dwadzieścia cztery. Akurat nie będziemy tego porcjować już na dwa zbiorniki, bo to nie ma sensu. Eee, dosypujemy resztkę tego tutaj. Wrzucimy trochę. No i uzupełniamy ceramiką Isty. Ok, i widzimy się, jak yy, już te dwa szkła ułożę i będą na regale.
No i
Ok, i mamy tak naprawdę wszystkie szkła na regale gotowe do zalania. Podłączone są już pod instalację, którą też szczegółowo omówimy na innym filmie.
czemu tu jest dziura?
Gdzie?
Mhm.
A, bo tutaj będą przeniesione, przeniesione zbiorniki z domu.
Tu.
Natomiast tak jak mówiłem, osiem szkieł przygotowanych do zalania, yy, ceramika poukładana. Teraz w następnym filmie yy, zasypiemy sobie te zbiorniki. Pokażę też, jak je wystartować, zalejemy je i troszeczkę omówimy sobie start, start zbiornika i dojrzewanie zbiornika. Ja bardzo serdecznie e, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam dużo zdrowia i jesteśmy e, zawsze do następnego razu. Trzymaj się, cześć, cześć.